W tym tygodniu na niebie pojawiło się coś naprawdę niesamowitego. Przypomina to jakieś monstrum, które dryfuje po niebie. Nie ma jednak pewności co do tego. Może to tylko zwyczajne zjawisko atmosferyczne. Nagranie rozpowszechniono na tych dwóch kanałach. Filmy te nie mają jednak jeszcze dużo wyświetleń. A wy co o tym sądzicie? Fake, czy to niezwykłe zjawisko wystąpiło naprawdę?
Turn it up, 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 turn it up. Turn it up, go, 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 go. We bout to turn it up.